Witajcie, tu znowu Vithar i zapraszam Was na kolejny odcinek Gamisfery. Dziś pokażę Wam bardzo ciekawą i nietypową bijatykę o tytule Skullgirls. Skullgirls, jak tytuł sam wskazuje, będzie miało coś do czynienia z kobietami. I nie mylicie się, albowiem, no, pomijając D L C, głównymi wojowniczkami tutaj są właśnie postaci żeńskie. Ale zacznijmy od początku, co to właściwie za gra i skąd się wzięła. Za stworzenie Skullgirls odpowiada Autumn Games. Studio to sfinansowało produkcję gry częściowo dzięki pomocy fanów, mianowicie fani pomogli, zwłaszcza jeżeli chodzi o D L C Encore, w sfinansowaniu zaprojektowania dodatkowych postaci, albowiem w wersji podstawowej było ich bardzo mało. A jak już wspominałem, wojowniczkami w Skullgirls są kobiety i ogólnie, no właśnie pomijając D L C, nie spotkamy tutaj praktycznie postaci męskich. Zresztą facetów walczących w Skullgirls jest aż dwóch. Zacznijmy jednak od tego, jaka historia, właśnie jaka fabuła, jaką historię sama gra reprezentuje. Otóż, jeżeli chodzi o fabułę, no jak na bijatyki przystało, nie jest ona jakaś porywająca, czy wielce ambitna, genialna, et cetera. No, ale w przypadku Skullgirls niestety muszę przyznać, że na tle nawet konkurencji wypada trochę słabo. Mamy dosyć średnio zarysowane lore bardzo pokracznego i bardzo kontrastowego świata przedstawionego, a cała historia opowiada o walce z tytułową Skullgirl, która to jest w posiadaniu artefaktu mogącego spełnić każde kobiece życzenie, ale pod warunkiem, że jest to życzenie w pełni czyste, inaczej artefakt ten obróci się przeciwko składającemu życzenie i przemieni ją właśnie w tytułową Skullgirl, którą to czachodziołchę każda z naszych wojowniczek próbuje pokonać. O, co tu dużo mówić, historia skupia się raczej na pokazaniu tego, kim jest dana postać w świecie gry, jakie stoją za nią motywy, kim jest ogólnie, no i skąd się wzięła, et cetera. Ale robi to trochę nieporadnie i muszę przyznać, że nie powala spójnością. Każda historia każdej postaci wydaje się być odrębnym rozdziałem, odrębną wersją tej samej opowieści, która dąży do konfrontacji z główną złą, która to walka jest wyjątkowo niewyrównana w porównaniu do poprzednich, które mamy okazję stoczyć, no ale o tym za chwilę powiem. I co tu dużo mówić, brakuje jakiejś ogólnej spójności w tym wszystkim, poza motywem serca czaszki. A przyznam bez bicia, że nie mam za sobą ukończonych wszystkich, nazwijmy to, epizodów fabularnych, bo nie wiem jak odblokować dwa ostatnie, ale wydaje mi się, że nie nabiorą przez to jakiejś większej spójności. A co tu było mówić dużo, fabuła w Skullgirls jest po prostu średnia, znaczy cała ta historia. Dużo lepiej wypada natomiast reszta, przede wszystkim stylistyka gry i mechanika. A zacznijmy od mechaniki. W tej kategorii nie ma oczywiście niespodzianki, Skullgirls jest jak najbardziej klasyczną bijatyką w tym słowa znaczeniu. Opiera się o, można by rzec, standardy gatunkowe, czyli ciosy wyprowadzane na podstawie słabych, średnich i silnych, czy to uderzeń pięścią, czy kopniaków, które możemy łączyć w różne kombinacje, a także odpowiednimi kombinacjami tworzyć z nich ataki specjalne. Wydaje się to dosyć skomplikowane, ale należy pochwalić, że twórcy stworzyli naprawdę, naprawdę dobry tutorial, który pozwala na bezbolesne wejście w świat gry i nawet jeżeli ktoś nie miał do czynienia dotąd z gatunkiem bijatyk, to bardzo, ale to bardzo szybko odnajdzie się w tym wszystkim. I nawet opanowanie bardziej zaawansowanych technik danej postaci oraz jej stylu gry znalazło się w tutorialu. Dotyczy to nawet postaci z D L C, no ale oczywiście te musimy odblokować, no a o tym za chwilę. Jak mówiłem, wejście w świat gry jest bardzo proste, no ale nie można powiedzieć, że sama rozgrywka jest jakaś przesadnie ubanalniona czy uproszczona. Owszem, weterani gatunku raczej nie znajdą tu jak wiele dla siebie, nie ma tu jakichś łamiących palce kombinacji. Wszystkie ciosy specjalne wyprowadza się dość prosto, wystarczy zapamiętać odpowiednią kombinację do ich wykonania. No ale oczywiście złożenie bardziej zaawansowanych kombosów, bo jest tu możliwe bardzo dobre kreowanie jej własnych ruchów, a już wymaga trochę wprawy, której oczywiście trzeba nabyć, no ale nie jest to coś dla prawdziwych weteranów gatunku trudnego. No a raczej nie jest to gra kierowana stricte do nich, a każdy inny gracz powinien być zadowolony z tego, co Skullgirls ma do zaoferowania. Przejdźmy teraz do stylistyki. Jak widać, jest to pełne dwa D, które, no co tu dużo mówić, bardzo przypomina japońskie animacje, bardzo przypomina anime i mangę, ale to tylko wierzchnia warstwa, ponieważ styl graficzny pomimo wewnętrznej spójności nie jest jednolity i przyglądając się bliżej otoczeniu i postaciom możemy odnieść wrażenie, że znajduje się tu bardzo dużo nawiązań i do wschodniej sztuki animacji, do tej bardziej zachodniej amerykańskiej. No, przede wszystkim na największe takie podziwy to zasługują przede wszystkim animacje i projekty postaci. Narzekać można na ich ilość, ponieważ w grze podstawowej jest tylko dziewięć wojowniczek. No, Encore dodaje kilka postaci, z czego część jest płatnych, no część na szczęście darmowych. Poziom jest tutaj wyrównany, nie można stwierdzić, że jeżeli zapłacimy, zyskamy coś lepszego. Balans jest zachowany idealnie i co ważniejsze, każda postać jest swoistym unikatem. Jeżeli chodzi o mechanikę, każdą gra się inaczej.
Jedna opiera się na kombosach i szybkich atakach, inna opiera się na kontroli przeciwnika, na rzutach, na chwytach, na różnych disablach, na różnych kontrach, a jeszcze inna na spamowaniu umiejętnościami, oczywiście gdy umiemy to robić odpowiednio. No każdy tu znajdzie coś dla siebie i każdym bohaterem gra się naprawdę, naprawdę fajnie. A i tak jak już też wspominałem, jeżeli chodzi o kwestie graficzne, każda bohaterka i no bohater w sumie też, a raczej bohaterowie prezentują się naprawdę, naprawdę świetnie. Jeżeli chodzi o szczegóły i szczegółowość animacji, to jest tego naprawdę, naprawdę ogrom. Na każdą postać przygotowano mnóstwo, ale to mnóstwo klatek animacji. A jeżeli przyjrzymy się temu w ruchu, no to możemy dokładnie zobaczyć, że każdy atak jest inny, każda kombinacja jest unikatowa i nie ma tutaj przede wszystkim, co ciekawe, takiego wyprowadzania ciągłego i jednostajnego ciosu. Nawet jeżeli dwukrotnie powtórzymy, czy trzykrotnie dany atak, to każdy będzie wyprowadzany trochę inaczej. No i w porównaniu do wielu innych, oczywiście mówię tutaj o takich dwuwymiarowych bijatykach, a widać, że Skullgirls stara się wyróżnić tą szczegółowością i mnogością różnych ruchów, no i przede wszystkim płynnością i jakością wszystkich animacji. Warto też wspomnieć o samym stylu walki i przeprowadzaniu pojedynków. O, opiera się on na właściwie kilku wariantach, które nie są sztywno jakoś ustalone, gdyż możemy wybrać albo walkę solo, albo walkę odpowiednio skombinowaną drużyną wojowników, czy też wojowniczek, do maksymalnie trzech osób w teamie. Oczywiście nikt nie wymusza na nas, żeby koniecznie grać trzema postaciami. Bardzo fajne jest to, że jeżeli przeciwnik wybiera sobie trzyosobową drużynę, a my wolimy mimo wszystko grać jedną postacią, to odpowiednio zostaną one zeskalowane, żebyśmy mieli równe szanse przeciwko większej ilości wrogów. Teraz mogę ponarzekać trochę na jedną rzecz, mianowicie na nieco rozbiegany balans, jeżeli chodzi o poziom trudności. Tyczy się on też trybów gry, o których w sumie mogę powiedzieć tyle, że no niestety nie ma ich tutaj za dużo. Jeżeli chodzi o tryb single, mamy tutaj do wyboru właśnie tryb fabularny i tryb arcade. Na pierwszy rzut oka różnią się chyba tylko tym, że tryb arcade pozbawiony jest tych wstawek prezentujących historię. Jeżeli chodzi o wszystko inne, walki są tak samo randomowe i w sumie to wszystko jakoś nie trzyma się kupy, jeżeli chodzi o ten tryb fabularny. No ale jak wiadomo, nie wszystko musiało się udać. To wiem, może twórcy jeszcze to poprawią, może jeszcze coś tam dodadzą. Historia sprawia wrażenie, że jest jakoś niedokończona, ale nie jestem pewien, czy to otwarcie, które jest przygotowane na jakieś następne postaci, które miałyby dojść, czy po prostu tak zostało to pomyślane, bo twórcy nie mieli innego pomysłu. No, w każdym razie, jak już mówiłem to wielokrotnie, tryb fabularny szałowy nie jest.
No ale za to obok tych trybów jest też cała kwintesencja tej gry, czyli oczywiście multiplayer, no zarówno lokalny, jak i globalny. No ale to muszę przestrzec, przed wejściem do multi warto, a nawet powinno się zaliczyć cały trening i trochę pograć solo. No albowiem możemy być bardzo niemile zaskoczeni, gdy w pierwszym naszym pojedynku natkniemy się na kogoś, kto ma już przegrane dość dużo godzin w Skullgirls i jedyne co zobaczymy, to niekończący się licznik combo, który przeciwnik wykona na nas i w sumie przegrana w trzydzieści sekund nie <laughs> powinna nas zaskoczyć. Aczkolwiek pocieszę, jest za to osiągnięcie Steamowe, więc no, co tu dużo mówić więcej. Ale skoro już jesteśmy przy mechanice i trybach gry, a już o mechanice mówiłem wcześniej, wspomnę tylko jeszcze, że opiera się na prostych, właściwie nie prostych, no bardzo prostych kombinacjach mocnych, średnich i silnych ataków. No ale tu warto wspomnieć, jeżeli chodzi o sterowanie, ergonomia, tylko gamepad, totalnie tylko gamepad. Jeżeli chodzi o klawiaturę, no grać można, ale wyjątkowo niepraktyczne jest tutaj robienie ataków specjalnych, no albowiem są one typowo ustawione pod używanie gamepada, albowiem zrobienie czegoś takiego jak półobrót albo ćwierć obrotu strzałkami myszki jest w warunkach realnego pojedynku praktycznie niewykonalne, więc no, ciężko jest próbować, a co dopiero to zrobić normalnie. Zwykle jak uda nam się już zrobić jakiegoś kombosa zakończonego atakiem specjalnym, to jest to totalny random i często nawet nie jesteśmy świadomi, kiedy tego dokonaliśmy. No aczkolwiek nie mogę powiedzieć, nawet bez tego da się tworzyć bardzo fajne kombinacje. Tylko niestety bez tego gamepada gra jest niepełna i no mimo wszystko wydając grę na P C powinno się zadbać o to, żeby i do jego sterowania była ona dostosowana, bo nie każdy gracz ma gamepada. Aczkolwiek od siebie powiem i wiem, że miłośnicy bijatyk zwykle na nich grają. Ta gra nie jest wyjątkiem. Do Skullgirls podchodzić należy tylko i wyłącznie z gamepadem, inaczej można się srogo zawieść i powkurzać. Teraz możemy już w sumie przejść do takiego ostatecznego podsumowania, no ale najpierw jeszcze powiedzmy trochę o grafice i muzyce. A grafika jest jaka jest, każdy widzi. Bardzo fajne, rysowane tła, wszystko jest, wszystko jest spójne, animacje są genialne, tak jak już mówiłem, niezwykle płynne, jest ich ogrom. Widać, że na każdą postać i na elementy tła poświęcono dużo, dużo czasu, no i pewnie też pieniędzy, bo pamiętajmy, że nie pracowało nad tym ogromne studio, a względnie mała ekipa. A muzyka to też bardzo ciekawa sprawa, albowiem dominującą ścieżką dźwiękową w grze jest jazz, który jest naprawdę bardzo, ale to naprawdę bardzo przyjemny dla ucha. I mogłoby się wydawać, że taka muzyka nie pasuje do bijatyki, no ale nic bardziej mylnego. Lista kawałków, jaką dobrano do Skullgirls, jest naprawdę świetna i odpowiednio dopasowana do sytuacji. Bardzo fajny jest też kawałek, który towarzyszy walce z bossem. No właśnie, jeśli chodzi już o walkę z bossem, nie chcę za dużo spoilować, ale no tu się muszę odnieść do tego, co mówiłem wcześniej a propos trochę kiepskiego balansu poziomu trudności. I może to być też trochę karp tego, że sterowanie na klawiaturze leży, bo w sumie na gamepadzie pokonanie głównej złej jest łatwiejsze. No aczkolwiek czuć bardzo, bardzo duży przeskok od zwykłych pojedynków, które kończymy na normalnym poziomie trudności bez problemu, a tym ostatnim, najważniejszym pojedynkiem, który potrafi nieźle napsuć krwi. I wydaje mi się, że to jest taka jedyna rzecz, która powinna być z jakimś patchem. To też warto mieć na uwadze, gra jest często aktualizowana. Na przykład ostatnią aktualizacją jest zupełnie darmowy bohater Beowulf. Ogólnie polecam, jak ktoś ma tą grę, zwłaszcza że jest darmowy. Zresztą każda postać jest tutaj godna polecenia, nawet jeżeli trzeba na nią wydać te cztery euro, co jak pewnie wiecie, nie pochwalam ani nie popieram tego typu dodatków, no ale rozumiem, że w przypadku tej gry twórcy chcą, żeby ich wprowadzenie się przynajmniej częściowo zwróciło, a jeszcze dało jakieś zyski, będzie fajnie. A to chyba by było tyle, co miałbym do powiedzenia na temat tej gry. Jeżeli chodzi o cenę, no ciężko jest powiedzieć, żeby to był <laughs> jakiś genialny twór. No, leży totalnie tryb fabularny. Jeżeli chodzi o poziom trudności, też mogłem teraz ponarzekać jeszcze, jak mi się przypomniało o tym. No i te sterowanie. No wiadomo, że gamepad to podstawa przy takich grach, no ale trzymajmy się tego, że P C to jednak jest platforma czysto klawiatury i myszy. A więc jak już wprowadza się takie sterowanie, to warto, żeby ono działało lepiej, bo wyprowadzanie ataków specjalnych można było zrealizować w zupełnie inny sposób. Wystarczy popatrzeć na konkurencję, że tam jest to zrobione inaczej niż tutaj i co ważne, działa. No, a jeżeli chodzi już o taką ostateczną ocenę, no to pomijając te wymienione rzeczy, na które narzekałem, żadnych innych nie widzę. Graficznie jest świetnie, stylistycznie jest świetnie, mechanika też jest naprawdę genialna. No i co ważne, nie jest to gra, która stawia wymóg bycia weteranem i ma niziuteńki próg wejścia. Jeżeli chodzi o ten tutorial, no nie grałem może zbyt dużo w bijatyk, ale to, co miałem okazję poznać, nie miało tak sprawnie zrealizowanego tutorialu krok po kroku, co jak się robi, jak się robi kontry, jak się skutecznie blokuje, jak się bronić przed niebezpiecznymi atakami, co to jest bezpieczny atak, co to jest niebezpieczny atak, jak wprowadzić przeciwnika w taki stan, który jest tutaj pięknie określony, attack lag albo block lag. No ogólnie dopilnowano, by można się było nauczyć każdego aspektu gry.
co jest bardzo fajne, więc to na pewno dodatkowy punkt do oceny. A ocena ostatecznie? No nie może być inaczej niż w pełni zasłużone osiem. To by było na tyle, jeżeli chodzi o Skullgirls. Grę oczywiście znajdziecie na Steamie. Warto się nią zainteresować, jak będzie w promocji, a ponieważ nie jest to aż taki strasznie tani tytuł. Ale umówmy się, jeżeli jesteś solistą, to coś, co przechodzi się w dwie godziny, raczej cię nie zainteresuje. A jeżeli lubisz gry tego typu i myślisz głównie o graniu po sieci, to na pewno będzie to dla ciebie produkt na wiele, wiele godzin. No cóż, to by było tyle. Piszcie, jak podobała się wam recenzja, dajcie też znać za pomocą łapek, co sądzicie. Proponujcie mi też kolejne gry do recenzowania. Jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co pojawia się na kanale, to pamiętajcie o subskrypcji, o rzuceniu okiem na fanpage. A ja żegnam się z wami bardzo serdecznie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się!
Your world ends ever closer.